Au, to Kinektos. W dzisiejszym odcinku mamy profesjonalistę zwanego Vipiko
Dzień dobry!
i takiego trochę bardziej profesjonalnego Kinektosa. Oczywiście potwierdzone informacje to są tylko.
No oczywiście.
To wcale nie tak, że w rundach rozgrzewkowych VP waliłem się od jakiejś narciary pięciokrotnie.
Nie, nic nie było. To było 3 lata temu.
No właśnie. No właśnie, no właśnie. Wtedy ja w ogóle jeszcze w kołysce spałem, kiedy to się stało. To dlatego to tam nie wyszło.
No, +1.
Potwierdzone, ewidentnie.
No, ja to potwierdzam, nie?
No.
Wiesz, nikt nie jest tak profesjonalny jak Kinektos.
No właśnie, no. Jeszcze żeby było profesjonalnie, kupiłem emotkę kaczuchę i teraz to już w ogóle będą wszyscy rozgramiani. I szanse na przeżycie teraz wynoszą mniej niż 0%. I Piko, widzisz, oni się aż nas boją.
Ja kupiłem herbatę.
Ej, bo mam tak trochę przesrane, bo chłop z pompą biega mi, kiedy ja mam kino! Pomocy! On mnie bije! Uciekam! Odwrót, żyję! Ja żyję! Ja żyję jeszcze 10 sekund. O, epic chest! On ma pompę tylko szarą, on ma szarą pompę tylko. A za tobą! Co on ma kewa nagle?
Bo cię dobił!
A no racja! Zapomniałem, że o magii aren, bo nie lubię aren przecież. To nie wiem, dlaczego gramy aren, z których nie lubię. To bardzo dobre pytanie. Dobra, no to mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego razu. Nara, to Kinektos był.